Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik pokażę Wam fajne nowości. Fajne nowości od Schmith Polska. Mam tutaj paczuchę. Oczywiście paczucha już została przeze mnie otwarta, bo byłem ciekaw. Dziś pokażę Wam yy, miary zwijane. Nową serię miar zwijanych od Schmith Polska. Jest to seria yy, Black Bull. Bra- Black Bull, czyli czarny byk. Powiem Wam, że bardzo fajna seria, ponieważ tutaj mamy troszeczkę inne rozwiązanie niż mają, inni, niż mają producenci. Yy, kilku już producentów ma to rozwiązanie, a szczerze mówiąc jest to pierwsze rozwiązanie tego typu, które mam w rękach, więc powiem Wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem i moim zdaniem ten właśnie sposób zabłyśnie na rynku. Yy, zaczniemy od najmniejszego tematu, zobaczcie. Mamy tutaj naj, naj, najmniejszy temat, czyli najmniejsze. Czekajcie, tutaj troszeczkę światło skierujemy bardziej. O, najmniejsze maleństwo z całej serii. Jeżeli chodzi o serię Black Bulla, mamy tutaj pięć rodzajów długości i dwa rodzaje szerokości taśmy. Jak widzicie, tutaj mamy taki fajny mały model. Jest to model trzymetrowy. Mamy tutaj szesnaście milimetrów szerokości. I jak sama nazwa mówi, Black Bull, czyli mamy tutaj skalówkę czarną, zobaczcie. Dwustronną. Czarną, dwustronną. Mamy oczywiście fajny hak i oczywiście magnes neodymowy. Więc naprawdę fajna opcja. Oczywiście karabinczyki w zestawie, czyli mamy tutaj fajne opcje i mamy klips. I mamy klips. Ja ściągnę Wam pierwszą miarę. Zobaczycie, jak ona się fajnie prezentuje. I za chwilę Wam pokażę resztę, bo naprawdę miary są bardzo interesujące. Ech, wyłaź.
No patrz, z powrotem wsadziłem. Więc naprawdę moim zdaniem warto wziąć to pod uwagę. Etykieta, jak widzicie, mam tutaj wszystko opisane. Mamy małe, średnie rozmiary. Mamy tutaj serię V Share, czyli po prostu tu nasza taśma jest po prostu uformowana w V-kę. Dzięki temu na dłuższe dystanse bez żadnego problemu możemy fajnie tą metrówką się posługiwać. Jak widzicie, ma metrówka niewielkich gabarytów. Czekajcie, ten black. Pokaż mi ten black. Daj tu światło trochę. O, black, zobaczcie. O, o, o. Fajne, fajne. To wszystko jest wytłuczone. Te logo naprawdę tak fajnie się prezentuje. I bardzo fajnie włoży w dłoń. Zobaczcie, jakie to jest maleństwo. Jeżeli chodzi o gabaryty, jeżeli chodzi o gabaryty, to tutaj mamy jakieś pięćdziesiąt dwa milimetry na pięćdziesiąt pięć i jakieś niecałe trzydzieści milimetrów grubości. Nasza metrówka. Bardzo fajny klips. Klips dość mocny. Oczywiście, jeżeli nie chcemy klipsa, możemy po prostu tego nie używać. Mamy tutaj karabinek, który jest w zestawie, który też jest fajny, dość sztywniutki i oczywiście smyczka. Więc taki fajny zestawik. Co jest fajne w tej serii Black Bulla, to mamy tutaj z tyłu takie odbojniki pod taśmą, gdzie jak szybko się zwija, to po prostu nie rozwala naszego tutaj y, dedykowanego nitowania. Tutaj mamy akurat y, trzy nity, zobaczcie, trzy nity y, i nie tracimy na dokładności, bo na przykład w niektórych miarach jest tak, że tutaj takiej blokady nie ma i jak się szybko zwija, jak jest mocna sprężyna, to on po prostu z czasem się wybija. I tak po prostu jest. Tutaj bardzo fajna opcja, bo tutaj jest to naprawdę bardzo miękkie. Zobaczcie, amortyzacja jest taka mięciutka, czyli nawet jak szybko się nasza metrówka zwinie, to tutaj ten uderzenie się po prostu zamortyzuje, więc to jest naprawdę duży plus. Trójeczka bardzo fajnie się prezentuje, powiem Wam, więc moim zdaniem mega, bardzo fajnie leży w dłoni, ogumowana. Jeżeli chodzi o materiał, mamy tu oczywiście A B S, trzy metry oraz mamy, zobaczcie, mamy tutaj podaną grubość oraz y, szerokość taśmy. Y, naprawdę spoko. Oczywiście mamy blokadę. Blokada bardzo wygodna. Bardzo wygodna blokada. Ten guzik tak fajnie odstaje tutaj. Kurde, coś mi tutaj z tym moim światełkiem tak, tak jakoś słabo. Tu czekajcie chwilę. O. Tutaj oczywiście odstaje nasz guziczek blokady, więc tutaj bardzo dobrze to trzyma. Rozwijamy, blokujemy. Mega. Ale ogólnie sama skalówka, zobaczcie. Black Bull. No powiem Wam, że naprawdę sztosik. To jest trójeczka. Kolejna, kolejna to jest piąteczka.
Piąteczka już z serii dwadzieścia pięć milimetrów szerokości. Zobaczcie, tak się prezentuje. O, tutaj już naprawdę fajne. Oczywiście klips już jest większy. Klips jest większy. O, każda metrówka ma fajną etykietę, gdzie tu mamy wszystko opisane. Zobaczcie. Bez żadnego ale. Yy, Black Bull, tak. I ta już metróweczka tak się prezentuje. Już jest kapkę większa. Zobaczcie. Mamy pięć metrów i już mamy tutaj dwadzieścia pięć centymetrów, dwadzieścia pięć milimetrów szerokości. Oczywiście każda y, miara z serii Schmidta ma tutaj, jak widzicie, y, podwójną skalówkę, czyli czy mierzymy góra-dół, czy odwrotnie, tutaj bez żadnego problemu. Oczywiście duży klip, hak oraz magnes. Neodymowy tutaj jest bardzo mocny magnes. Tutaj bez żadnego problemu, zobaczcie, nasza metrówka się utrzymuje na magnesie. Więc mamy tutaj magnes. Mamy oczywiście taką samą blokadę, tylko w większych rozmiarach, jak widzicie, co daje naprawdę bardzo fajny efekt. I powiem Wam, że dwadzieścia pięć milimetrów taśma, e, duży klip, magnes i powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo wygodnie się nią pracuje i bardzo wygodnie się trzyma w dłoni. Tutaj mam piątkę ze Schmidta z pierwszej serii, zobaczcie. Zobaczcie, to jest niewielka różnica. Tutaj mamy szesnaście milimetrów, a tutaj mam metrówkę z serii Schmidta dwadzieścia pięć milimetrów, zobaczcie. Jest to praktycznie taki sam wymiar i naprawdę bardzo wyjątkowo i wagowo fajnie też leży. Nie jest to jakiś taki ciężki kloc, tylko naprawdę bardzo wygodna i podręczna metrówka. I ta metrówka ląduje już u mnie jako podstawa. Czyli będę ją używał, będę ją testował i za jakiś czas ją po prostu omówimy, bo jest naprawdę ok. Dobra, przechodzimy dalej, bo troszeczkę tego jest. To odłożymy. Kolejna metrówka serii Bull, dwadzieścia pięć milimetrów, to jest siedem i pół metra. siedem i pół metra. Jak widzicie, już jest kapkę większa od naszej piąteczki, ale powiem Wam, że mimo że jest już większa, to jak na siedem i pół metra, jak na siedem i pół metra, to powiem Wam, że naprawdę fajnie leży w dłoni. Ogólnie zobaczcie, jaki fajny kształt ma. Bardzo wygodny, bardzo smukły, więc moim zdaniem ok. Jak na siedem i pół metra jest ok. Nie ma tutaj co narzekać. Jeżeli chodzi o rozwijanie, tutaj wszystko jak najbardziej bez złamania, śmiało dwa siedemdziesiąt.
Spoko, daje radę. I tak jak mówiłem, mamy tutaj taką, zobaczcie, jest tu ona w serii V, ta taśma, nie widać, ale ona jest o tak. Co daje naprawdę bardzo fajną sprężystość i elastyczność ogólnie naszej e, metrówki. I to jest już taka metrówka, gdzie ją czuć w ręce, ale jak na siedem i pół metra, nie mam tutaj siedem i pół metra, to naprawdę jest komfortowych rozmiarów. No i mamy tutaj dwie jeszcze metrówki też z tej serii, tylko że tutaj już mamy metrówki takie giganty, bym powiedział, bo mamy tutaj aż trzydzieści ma-, trzydzieści dwa milimetry szerokości taśmy. trzydzieści dwa milimetry szerokości taśmy i to już jest piąteczka, zobaczcie, tak się prezentuje. I tutaj mamy już, zobaczcie, wszystkie bajery, yy, oraz mamy tutaj automatyczny, automatyczną blokadę, zobaczcie. Po naciśnięciu regulujemy sobie sami. Kolejna kwestia, tu już mamy inny klip, już taki potężny klip do paska, jak widzicie. I już, jakby nie patrzeć, nasza metrówka ma sporych, jest sporych gabarytów, no bo zobaczcie. dwadzieścia pięć milimetrów, trzydzieści dwa milimetry szerokości, pięć metrów i pięć metrów. Więc jak widzicie, już spora różnica. Mamy tutaj już oczywiście, e, temat A B S-u, jeżeli chodzi o budowę, więc tutaj już mamy pancerność, bardzo dobrze złożona, spoko ogumowana, to wszystko jest guma. No i tutaj już mamy, kurde, trzydzieści dwa milimetry. Oczywiście haki są takie same, ale szerokość taśmy tutaj, zobaczcie, już jest ogromna. To nawet nie ma co porównywać, zobaczcie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa. Jest to naprawdę różnica, zobaczcie. Jest różnica, oczywiście podwójnie skalo-, skalowana. Jeżeli chodzi o wagę, to tutaj niewielka różnica wagowa, tak szczerze mówiąc, chociaż może mi się wydaje. Jeżeli chodzi o szerokości, tutaj mamy sześćdziesiąt siedem milimetrów, a tutaj pisze, że jest sześćdziesiąt dwa, więc tutaj jakby była kapkę węższa. Yy, więc, więc osiemdziesiąt dwa, przepraszam, osiemdziesiąt, ja sześćdziesiąt czytam. Starość, nie radość. Yy, osiemdziesiąt dwa milimetry, a sześćdziesiąt dwa. No, no to jest różnica, co nie? Jest różnica. O, mocne magnesy, jak widzicie. O, są magnesy. Trzyma się mocno. Powiem Wam, że ten automat fajnie pracuje. Naprawdę fajnie ten automacik pracuje. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale moim zdaniem jak najbardziej ok. I oczywiście zobaczcie, mamy tutaj również tą blokadę, yy, która nam powoduje, że nasze narzędzie, nasza końcówka się nie rozwali. Zobaczcie, amortyzacja, zobaczcie.
Widzieliście? To jest ruchome. Tutaj jest delikatnie ruchome, czyli po uderzeniu, tak jak mówiłem, amortyzuje nasze, że nam po prostu tego haka nie wywala. Jeżeli chodzi o tematykę, tutaj mamy to samo. Wszystkie oznacze-, oznaczenia mamy oczywiście na opakowaniu. I następny model, ostatni, to jest model ośmiometrowy, również z serii trzydzieści dwa milimetry, automatycznie klips, blokady i tak dalej. No i tutaj już jest kawał miary. I tutaj już muszę powiedzieć, że to jest kawał miary i spora waga i duże gabaryty, osiem metrów, trzydzieści dwa milimetry po szerokości. Więc to już jest taki kolos, gdzie już możemy tym śmiało, śmiało, śmiało sięgać do drugiego końca warsztatu. Bez żadnego problemu, co nie? Bez żadnego problemu. Fajna budowa, również A B S i tutaj już naprawdę duży kolos. W porównaniu do dziesiątki, do dziesiątki ze Schmitha, gdzie tutaj mamy, z tego co pamiętam, też trzydzieści milimetrów, tylko z serii takiej zwykłej, to zobaczcie, jaka jest różnica. No jest spora różnica i grubości, i szerokości, więc tutaj już czuć takiego pancerniaka, tak szczerze mówiąc, ale powiem Wam, że naprawdę, e, sztosik. Tyle, tyle, pusto. Pusto, jeżeli chodzi o ten temat. I co ja mogę Wam powiedzieć, jaka, co mi się podoba, to tutaj już mi się podoba właśnie ta kolorystyka. Mamy tutaj wersję black. To zobaczcie, jaka jest różnica. Sami, jaka jest różnica na pierwszy rzut oka, jeżeli chodzi o odczyt. Widać, że na tej czarnej nasz odczyt będzie o wiele łatwiejszy, o wiele szybszy, o wiele wyraźniejszy. Tutaj nawet nie ma co porównywać w tym momencie. Widać naprawdę różnicę gołym okiem. Czekajcie, dam jeszcze tutaj miarę dwadzieścia pięć milimetrów, żeby było jednakowo. I zobaczcie, jaka różnica jest między skalówką. Ja tutaj nawet w kamerze patrzę w ekran i widzę, że na czarnym lepiej to wygląda niż na tradycyjnym, e, żółtym. Tutaj jest różnica między starą serią a nową serią również w hakach. Ten hak nowy już jest o wiele lepszy, bo jak widzicie ma takie fajne tutaj dwa odnóża. Dzięki temu możemy fajnie zaczepić w trudno dostępnych miejscach, więc tutaj jest bardzo duży również plus. Więc tak szczerze mówiąc, jeżeli miałbym wybierać między starą serią a, a nową, no to ja już też bym poszedł w tą wersję Black Bulla.
Fajne. Fajne. Jeszcze w skrócie dodam wagi. Dodam wagi, jak mi się uda, jak mi się uda wyciągnąć tą wagę moją. To dodam jeszcze wagi na szybkiego, żebyście wiedzieli, jakie są wagi tych nowych naszych metrówek. I oczywiście w przyszłości będzie omówienie tych metrówek z parametrami. Zobaczycie jak co i jak. Dzisiaj to taki unboxing, unboxing bardziej. Yy, żółta, a czy żółta? Yy, trzymetrowa bula razem z zestawem. Oczywiście mierzymy bez, bez wyciągania. sto dwadzieścia jeden gram. sto dwadzieścia jeden gram. Piątka dwieście sześćdziesiąt dziewięć, siedem i pół trzysta siedemdziesiąt, yy, piątka trzydziestka dwójka trzysta osiemdziesiąt trzy i ósemka trzydziestka dwójka pięćset siedemdziesiąt osiem gram. pięćset siedemdziesiąt osiem gram. No to już jest kawał e, metrówy. Tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie, czy używacie. Jeżeli chcecie zakupić, oczywiście zapraszam Was na e, schmith dwadzieścia cztery kropka p l. Powiem Wam, że te metrówki naprawdę są w bardzo dobrych cenach. Więc jeżeli jeszcze jakoś utrzyma się, jak na Schmitha przystało, jak na Schmitha przystało, jeżeli jakoś się utrzyma, to powiem Wam, że naprawdę duża konkurencja, jeżeli chodzi o miary zwijane na rynku. Wiadomo, są to takie miary, do których trzeba się przyzwyczaić, bo tutaj mamy metrówki z magnesem neodymowym i nie każdemu to może pasować, ale powiem Wam, że to jest taka kwestia przyzwyczajenia. Nawet nie wiem, czy na stronie producenta, gdzie mój telefon, czy na stronie producenta, e, tak szczerze mówiąc, są, e, są, są metrówki mm, bez magnesu, bez magnesu, ale powiem Wam, że ceny naprawdę e, są zajebiste, bym powiedział, za przeproszeniem. A już Wam mówię plus minus, ile e, te metróweczki kosztują. Tak jak mówię, są to nowości, więc e, mogą być naprawdę te ceny naprawdę spoko. Miara, miara zwijana. Szukamy. Szukaj. I już będziemy wiedzieć, ile kosztują.
osiem trzydzieści dwa. Ten model kosztuje sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści pięć na stronie producenta. pięć dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem trzydzieści trzy, trzy szesnaście kosztuje osiemnaście trzydzieści sześć, pięć trzydzieści dwa kosztuje pięćdziesiąt jeden złotych, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć, siedem i pół kosztuje trzydzieści osiem złotych. Więc zobaczcie, jakie fajne ceny, a naprawdę tutaj jakość na bardzo, bardzo wysokim poziomie i moim zdaniem, tak jak mówiłem, zrobią naprawdę furorę. Seria Black Bull. Tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!